Cześć, witam bardzo serdecznie z tej strony Konti w kolejnym materiale z Lorcany. Tym razem trafił do mnie Booster Box, mój pierwszy Booster Box z Lorcany, mój drugi Booster Box w sumie tak ogólnie, bo jak mogliście widzieć gdzieś tam wcześniej na kanale, otwierałem Booster Boxa z Paradox Rift z Pokémon TCG, a akurat tamten boxik był podesłany przez jednego z widzów. Także jest to mój pierwszy taki boxik nabyty bezpośrednio przeze mnie. I co? Czyżby w końcu może się udało trafić jakąś kartę Enchanted, bo powiem szczerze, do tej pory jeszcze nie miałem żadnej i fajnie by było, żeby się to zmieniło. Dodatkowo dodam, że jeżeli byście chcieli nabyć takiego boksa lub innego, lub Pokémony, Dragon Balla, Lego czy akcesoria jakieś do karcianek różne, to zapraszam na tcglove.pl, a dodatkowo z kodem KONTI otrzymacie 4% zniżki na cały asortyment z tego oto sklepu, na który serdecznie zapraszam. Jeżeli jesteście z Radomia lub okolic, ja niestety mam dość daleko do Radomia, to wpadajcie tam, ekipowe granko jest bardzo regularnie, spotykają się tam różni ludzie i grają sobie w różne karcianki, między innymi w Pokémony i w Lorcanę. Tak więc, no cóż, wbijajcie. Ja już mam tutaj folię zdjętą. Bierzemy się za pasek zniszczenia, który się zniszczył, jak widać, przy próbie otwarcia. I 24 paczki. Może się w końcu uda, że dostaniemy jakąś kartę Enchanted. Byłoby miło. Nawet taką najzwyklejszą, najtańszą jakąś lokację, żeby po prostu było, żeby przełamać passę tych paczek bez kart Enchanted. Więc bierzemy się za otwieranie bez zbędnego przedłużania. Jest to set Ursula's Return, czyli najnowszy na ten moment. Czy na coś tutaj poluję poza kartą Enchanted? No nie wiem, coś by mogło wpaść, żebym mógł ewentualnie sobie pomyśleć nad jakimś dekiem, bo do końca sam jeszcze nie wiem, co chcę złożyć. I lecimy. Pluto, Hercules, Pico, oj, wziąłem z 5 kart chyba naraz. Pico, Megara, coś to światło jakoś tu słabo świeci. Megara, Fali, Mickey Mouse banerowy, może się przydać, Daisy Duck, Marshmallow, Mulan. Pierwszą rarką jest RLS Legacy Cannon, Bruno Madrigal i pierwszym foilem jest Mulan, która jest mocno grywalną chyba kartą, z tego co się orientuję właśnie w tych nowych dekach na Mulan. Dodatkowo ona jest też z tych deków do pomarańczowych leczących się, ewentualnie fioletowe też mają mechanikę przerzucania damage'u na inne jednostki wroga, więc ta karta jest fajna, bo za jeden ma 2-3, tylko że wchodzi z 2 damage'u, ale tak jak mówię, jak się wyleczy albo przerzuci właśnie damage na jakąś inną jednostkę wrogą, to To można fajnie taką jednostkę za jeden wystawić. Prince Eric, Pegasus, Bell, Gus, Ice Block, Mickey Mouse znowu banerowy, może się przydać ta karta. Link, Golden Harp, mam już jedną, więc to jest druga. Peter Pan Super Rarka i Raya, Super Rare Raya Foil. Spoko. Mamy pierwszego Super Rare'a w wersji foil, więc nie jest źle, już jest na pewno lepiej niż było w przypadku Trove'a, gdzie nie trafiłem żadnej nawet zwykłej rarki foilowej. Już nie mówiąc o tym, że nie było żadnej legendy w tym moim Trove'ie. Bardzo nieudany był ten Trove dla mnie niestety. Więc liczę na to, że Booster Box odda. Idziemy dalej. Trzecia paczucha. Trzecia paczucha, trzecia zestaw karciochów. Stitch. Coś to światło mam faktycznie jakoś tak bez sensu ustawione. Spróbuję może wzmocnić troszkę tę lampę. O, teraz zdecydowanie lepiej. Mulan, Dolores Madrigal, Make the Potion, Pascal, Mickey Mouse. O, trzeci, to już będę miał prawie playset. Ursula's Plan, Triton, The Mob Song, to jest fajna karta, może się przydać, bo mam jedną, to będzie druga. Pierwsza R-ka to jest The Underworld. O, myszka Miki pod brumy. Tak się zastanawiałem właśnie, żeby coś pod te brumy zmontować, więc myszki bardzo by mi się przydały. Yensidy, jeżeli chodzi o legendy. Triton's Decree jako foil common. Także no ta myszka spoko. Jakby mi się jeszcze z jedna albo dwie trafiły, plus Yensid, to wtedy faktycznie pomyślę, żeby coś na tych miotłach skombinować. Na razie zero legend, ale idziemy dalej. Nie mam tu za bardzo miejsca, więc nie będę sobie tych stosów dzielił na commony, rare, uncommony. Je później będę dopiero jakoś sortował, jak już skończę otwierać. Niestety uroki posiadania małej ilości miejsca w pokoju. Daisy Duck, Li Shang, miotełka, Diablo, oj, wziąłem dwie, Seldom All They See. Jakoś nie umiem tych kart wyciągać pojedynczo. Aladdin, Vision Slab, Prince Eric, Sisu, Look at This Family jako pierwszy rare. Goofy, Super Goof, on jest bardzo fajny, jego też chciałem mieć komplet, w tym momencie mam już trzeciego. I Arges, czy też Arges jako foil common. Także mam trzeciego Goofa z czterech do playsetu. Też kminię coś właśnie na tych czerwonych rarach, od razu go sobie w koszulkę wrzucę, bo on jest bardzo fajny i bardzo mocno grywalny. Więc Goofa sobie od razu zakoszulkuję, żeby się gdzieś tam nie popsuł. Ojej, lecą mi wszystkie karty z ręki. No na razie legend nie było. Były cztery boostery, tak? Dobrze mówię? Cztery. Ten jest piąty. Już mi to za szybko nie idzie. Także na razie mam pierwszą fajną erkę grywalną.
Wciąż czekam na legendy. Augustin Madrigal. Training Grounds. Rose Lantern. The Fates, Pascal, The Bestyjka, Ursula's Trickery, Felix Madrigal, Hercules, to jest ten z Rushem i Recklessem, on jest bardzo fajny też do czerwonych deków. Pepa Madrigal, o, wziąłem dwie, o, Becoming Undisputed jest to kolejna grywalna RK i Fortisphere, która z tego, co kojarzę, jest też dość mocno grywalnym commonem w wersji foil. Dalej na razie nie ma legend. Na booster boxa średnio wpadają 4 do 5, czasem naprawdę rzadko się zdarzy, że jest 6, ale się zdarza, więc mi to na to wygląda nie grozi. Też sobie King Undisputed dam do koszulki, bo to też jest grywalna rarka do kontrolnych czerwonych deków. Myślałem właśnie albo zrobić coś na tych brumach, jakby coś wpadło więcej, albo właśnie coś czerwonego w połączeniu z czymś innym. Sam jeszcze nie wiem z czym. Więc jak na razie w miarę fajne te karty pod mój czerwony plan wpada. Cogsworth, Tong, TikTok, Gunter, Hans, Bestia. No coś to światło dalej nie wydaje mi się, żeby było dobrze ustawione, no ale co zrobić? Bestia, Flotsam, Panik i Duna. Pierwsza rarka Rapunzel, druga rarka Nie gadamy o Bruno i Ice Block w wersji foil. Też grywalny common w tych dekach. Chyba niebiesko-czerwonych właśnie kontrolnych, bo Ice Blocki obniżają siłę przeciwnika i wtedy można Madame Medusa albo coś w tym stylu zagrać i się pozbyć jakiejś silnej jednostki, która po prostu dostaje debuffa. I no i schodzi, nie? Więc why not? Czemu by nie? No jest jak na razie żadnej legendy nie ma, więc liczę na to, że jak już wpadnie, to przynajmniej jakaś gruba typu Diablo albo, nie wiem, Ursula albo jakaś tam inna fajna. Vitalisphere, Rose Lantern, Hidden Cove, Olaf, Magic Broom, Pain, Lost in the Woods, Medallion Waits, Anna w wersji Super Rare, Magic Broom też go chciałem mieć, też Super Rare to jest druga moja karta i Casa Madrigal w wersji Foil, Common. Ej, coś jest nie tak z tym booster boxem. Albo wszystkie dobre dropy są pochowane na spodzie, albo nic to nie będzie. No brumy zbieram. Zbieram te brumy, właśnie tego Super Rara teraz, co mi wleciał, Commandera, to też bym chciał jeszcze ze dwóch trafić, żeby mieć playset, bo jeden był w tym takim dodatku z Ursulą, Illuminer's Quest, więc chyba mam drugiego w tym momencie, więc jeszcze ze dwie jakby wpadły, to by było spoko. I wtedy by można było coś pokminić. Mirabel Madrigal, Vitalisphere, Swing into Action, Dodge, Unik.
Aurora, Mickey Mouse. O, chyba mam playset tych banerowych Mickey Mouse'ów, więc spoko. Trident, Flounder, Chifu. I co my tu mamy? John Silver, Arielka i Rar, LeFou Foil. Arielka ta niebieska, to ona chyba akurat zbytnio grywalna nie jest, no ale super rary lecą, chociaż tyle dobrze, tylko że gdzie są moje legendy, ja się pytam. Halo, ja sobie te może dam na bok. O, te sobie dam tu, te rarki. Ja się pytam, gdzie są moje legendarki. Bo Enchanted nie pytam. Enchanted nie pytam. Jak wypadnie, to będzie szałciał. A jak nie wypadnie, to w sumie nie wydarzy się nic, czego bym się nie spodziewał. Dobra, tu już sobie może drugą kupeczkę zrobię, bo to mi się zaraz zacznie wszystko rozjeżdżać. Nowe karty świeżo wyjęte z boostera lubią się rozjeżdżać. Brawl, Poor Unfortunate Souls, Pegasus, Winter Camp, Fortisphere, Antonio Madrigal, Ursula's Trickery, Flounder, pierwsza rarka Miracle Candle, Mystical Rose i Rapunzel RK 5353. While you have a character named Pascal in play, this character gains ward, czyli mamy foila rara. I ile już tych boosterów otworzyłem? Chyba z 8 albo 9 i 0 legend. To już mnie zaczyna deczko martwić. Deczko mnie to zaczyna martwić, że jeszcze się nawet jedna legenda nie postanowiła tutaj wyłonić. Może Sisu będzie szczęśliwcem. No właśnie, a propos legendarek, to Sisu jest też bardzo grywalną i drogą kartą. Więc nie pogardziłbym. Zwłaszcza, że tutaj mówię, jeżeli bym coś czerwonego chciał kminić, to Sisu mógłby się przydać. First Aid, Raya, Pico, Gunter, Transformed Chef, Magic Broom, Julieta Madrigal, Avalanche, Pirates Life, Tak Tak jako rzadka, Prince Philip Super Rare i Vitalisphere Foil Common. Ej, no ten booster box jest jakiś zepsuty. Tu nie ma legendarnych kart. Dużo super rarów, owszem, ale to wciąż nie są legendy, więc coś tu jest nie tak. Albo ja źle otwieram te boostery, albo nie wiem. Agustin Madrigal, Blank, Brumyczka kolejna, tych już mam akurat playset, Fates, Ice Block, Aladdin, Mickey Mouse, Flotsam Jetsam, Megara, Hercules, Super Rare Pete i Julieta Madrigal Uncommon. Ej, no co jest? Ten set mnie po prostu chyba nie lubi i to tak dość srogo nie lubi, bo żeby otworzyć około 20 boosterów i nie mieć żadnej legendy, łącznie z Trovem, to jest bardzo przykre.
Jak tak dalej pójdzie, to przestanę kupować boostery. Ursula, Brawl, TikTok, Hidden Cove, Tak Tak, Arges Pain, Bruno's Return, Nessus, Jasmine, Raja i Magic Broom Common. Fajnie. Pół booster boxa już mam chyba za sobą. I nie mam ani jednej legendy, więc albo są tam dość mocno skitrane na spodzie i zaczną wysypywać się jeden booster po drugim, albo jestem po prostu totalnym pechowcem i to jest znak, żeby przestać wydawać pieniądze. Jeszcze zaraz telefon rozwalę i tyle z tego będzie. Atlantica. Training Grounds. Casa Madrigal. Co tu się dzieje? Trzy lokacje po sobie. Hidden Incaster, Anna, Thebes kolejny, Donald Duck, Ursula, Avalanche, Bella Super Rare. Legenda Ursula, no nareszcie. Sea Witch Queen. Tytułowa Urszulka w końcu siadła i We Don't Talk About Bruno w wersji foil. Także w końcu mamy pierwszą legendarkę, nawet dobrą. Nawet coś tam wartą. Więc jakieś tam przełamanie jest. Tutaj damy jej takie zaszczytne miejsce, że mamy w końcu pierwszą legendę z tego zestawu, w sensie z tego chapteru. Okej. Ale boosterów naprawdę coraz mniej. No jeszcze z 8 czy 10 zostało z tego, co widzę, tak na oko. Więc te legendy muszą gdzieś tu się kitrać, bo to jak to tak można? Rozbój w biały dzień, karty mi latają po całym biurku, które jest nie za wielkie. Gdzie ta Enchanted? Hej, Record Player, Benja, Dolores Madrigal, Thor, Seldom All They Seem, Arges, Ursula's Plan, Pete, Olaf, Miss Potts, Triton i Prince Eric w wersji foil. No i zobaczymy, co dalej. No mówię, no taką z jedną taką w miarę fajną legendarkę. Nie no, tu jest jeszcze tych boosterów trochę. Jeszcze jest ponad dycha, więc nie ma tragedii. Może coś z tego będzie. Może coś z tego będzie jeszcze. Dopiero jest mniej więcej połowa. Gdzie ten Triton? Ja tutaj nic nie widzę. Uwaga, odłożę to. No i rozjeżdża mi się wszystko. Dobra. Uwaga, żebym gdzieś tu sobie nie zaspoilerował. Max, Pegasus, Bell, Thor, Aurora, Tibbs, Pegasus, Li Shang, Sisu, Elza, Treasure World Untold i Triton Foil Legendary. No jest druga legenda i to foil wersji. Ten zwykły Triton, on, z tego co widziałem, to nie jest zbytnio chodliwy. Aczkolwiek wersja foil już może coś tam jego wartość podniesie, więc jest drugi drop, jest druga legendarka, pierwsza foil legendarka, nie jest źle. Czyli liczę na przynajmniej jeszcze z 2-3 legendy, żeby mieć tą średnią 4-5 legend.
Okej. No. Jeszcze ze 2-3 legendy powinny, mam nadzieję, wlecieć. Później sobie ułożę puzzle do końca. Z 24 boosterów plus 8 tamtych powinienem mieć całe. Atlantica, The Plank, Jetsam, Megara, Fali, Yao, Magical Maid, Sign Contract, Great Stone Dragon, Prince Philip, o, Hades, kolejna legenda i Tibbs jako foil. Hades, banish one of your other characters. Put a character with the same name as the banished character for free. Czy on jest grywalny? Nie wiem. Jest trzecia legenda, ale z tego co wiem, to taka ze średniej półki ta legenda, ten Hades. Więc no cóż, drop to drop. To tak jak w Pokemonach, nie? Wypadnie 5 dropów, ale takich samych zwykłych, najzwyklejszych EX-ów nic nie wartych. Więc to jest akurat nic nowego. Taki standard w karciankach. I lecimy dalej. Jeszcze jakieś 7 boosterów, 8. Chyba tak, chyba tak. Więc jeszcze dwie legendy poproszę. No i Enchanted, nie? 5 legend Enchanted i booster box byłby bardzo fajny. Daisy Duck, Tong, Magic Broom, Diablo, Anna, Arges, Li Shang, Sisu, Hades, Ursula's Garden, Philoctetes. On jest grywalny chyba z tego, co się orientuję. I Anna Foil. Nie wiem, czy już nie nawet druga ta Anna Foil, albo jakaś inna Anna była, albo mi się już Any mieszają. Może też tak być. Bo tych An jest kilka. Jest na pewno wersja Enchanted, dość droga, jedna z droższych. Enchanted Anna w tym secie. Jedna z droższych Enchanted card w tym secie. Więc no. First Aid, Fazu, Luisa Madrigal, Pegazik malutki, Olaf, Fortisphere, Sign the Scroll, Imperial Bow, Medallion Weights, Imperial Proclamation, Donald Duck, Muszkieter, Hero Kapitan. To nie jest Muszkieter, to jest Hero Kapitan jako kolejna legenda i Magic Broom wersja foil, czyli druga taka mało wartościowa legenda. W sumie to chyba nawet trzecia, bo ten Triton, no tyle, że jest w wersji foil, to może być jakaś tam ciutkę większa wartość tego Tritona. No ale jest czwarta legenda, nie mówię, że nie ma. Nie mówię, że nie ma, bo jest. Wszyscy widzą, że jest. I chyba mi 6 zostało jeszcze z tego, co widzę.
Więc już ostatnia kwarta, jeżeli chodzi o boksa. I proszę Państwa, tak lecimy. Prince Eric, tu mam kubkę, mam tu kubkę, więc będziemy ją łączyć. Prince Eric, Fazu, Swing into Action, Dodge, tak, tak. Kolejny Mickey Mouse, piąty chyba Felix Madrigal, Camilo Madrigal, I Find Them, I Flatten Them, Namari, ona jest fajna. Gaston, o, jego na przykład chciałem, to on jest dość fajną kartą i Thor jako foil common. Tego Gastona akurat, powiem szczerze, chciałem, bo on jest dość fajny. Taka większa wersja tego małego Pluto, który obniża po stapowaniu koszt następnej jednostki, więc można dość duże jednostki wystawiać dużo tańszym kosztem. Jak się ma tego Gastona, Pluto, Doka, tego krasnoludka, który jak questuje, to obniża koszt o 1, można fajne komba robić. Nawet widziałem, że w Lille we Francji grali, wykorzystując właśnie Pluta i Doka i obniżali sobie jednostki. Za dwa inka wchodziła jednostka, która normalnie kosztowała 4. I jeszcze ten Gaston teraz może być takim wyższą formą Pluto. Max, Mulan, także z jednego jeszcze bym chciał trafić jakby coś. Casa Madrigal, Make the Potion, Winter Cup, Cup, czy coś tam było innego, Triton's Decree, Camilo Madrigal, hej hej, Dig a Little Deeper, Prince Philip jako RK. Oj, wziąłem sobie dwie, czyli mamy tu RK, mamy kolejną Raję, Super Rare i Lumiera Rara w wersji foil. On jest fajny i też widziałem, że grywalny, więc w wersji foilowej może być coś nawet warty dla kolekcjonerów. No chyba że ktoś będzie chciał mieć świecące karty w talii, to on może być coś wart, bo widziałem, że jest grywalny w czerwonych. Ok, i zostały mi jeszcze, widzę, cztery boosterki, więc jeszcze jedną legendę bym chciał trafić. Najlepiej jakąś, no już taką fajniejszą, nie? Mam Ursulkę, więc jest ok. Ona jest z tych fajniejszych, ale jakiegoś, nie wiem, Diablo, czy właśnie Sisu. Mamy Stitcha, Raya, Jetsam, Gus, Glenn, Beast, The Map Song kolejny, spoko, trzeci, przyda się, Mulan, Triton, Ursula, Noi Super Rare i Bestia Common w wersji foil. Także trzy boosterki, trzy szanse na Enchanted, trzy szanse na legendę, trzy szanse na jakieś takie pocieszenie na koniec. Ale tak jak mówię, pierwszy box. Byłoby zbyt miło, żeby się trafiły tu jakieś harde rzeczy. Record Player, Benja, Luisa Madrigal, Jack, Transformed Chef, Mickey Mouse kolejny, będzie na deale, na deale. No tak naprawdę to do oddania pewnie te Mickey Mouse'y. Prince Eric, Beast, Kriki, o, on jest też fajny i jest też chyba dość w miarę nawet warty. O, The Queen, ona jest też pewnie w item deckach grana będzie. Reveal an item card and put into your hand. I na końcu mamy Daisy Duck w wersji foil. Także jest piąta legenda.
Jest piąta legendarka, księżniczka, nawet nie tyle księżniczka, co królowa. Królowa, gdzie ona leży? Ja tutaj mam tak ograniczone pole widzenia, że nawet jej nie widzę. Mamy królową, także położymy sobie o, gdzieś tutaj tak z Ursulą i z kaczorem pognieciesz się trochę. Boksa sobie już tam gdzieś rzucę. Dwie ostatnie paczki z Ursulą i z Sisu. Tak więc dwa ostatnie boostery. Jest 5 legend, więc średnia dropu jest. Na tym stańmy, że średnia dropu jest. Dwie paczki i końcówka. Cogsworth, Li Shang, kolejna miotła, czwarty Incaster, będę miał playset, Hans, Triton's Decree, Dig a Little Deeper, chyba trzecie, Aladdin, Hercules drugi, przyda się, Arielka, śpiewarka, śpiewajka za siódemka, Super Rare Noi i Belle Super Rare w wersji foil. Też spoko i to światło faktycznie mam bez sensu ustawione, nic prawie nie widać. Także jest Super Rare Foil Bella. Też spoko. I Final Destination, Last Pack Magic, Last Pack Tragic, Lorcana, Booster, Give Me Power, Give Me Fuel, Give Me Fire, Give Me Enchanted I Desire. Pluto, Hercules z Rushem, Poor Unfortunate Souls, Jacques, Glenn, Forest, nie wiem czy trzeci, czy czwarty, Bruno's Return, Chifu. W ogóle teraz tak patrzę, że to pewnie pół kart nie widzieliście przez kamerę, ale co tam, Kan, Miss Potts kolejna, Dang Hu i final card to jest, o pany, oh yeah! Now that's what I'm talking about. Last Pack Magic as hell, man. Podziękował. Chciałem Sisu. Nie do końca celowałem w tego Sisu. Ale ta karcioszka jest warta w okolicach chyba 500 zł, 550 plus minus, według Card Marketu około 140 euro. Czyli Booster Box się zwrócił. <laughs> Ła, ale ciśnienie zeszło ze mnie w tym momencie, proszę Państwa. Jest szok. Jest w tym momencie szokus totalus. Wchodź do koszuleczki, smoczku. Ostatnia paczka dała moc. Uwaga, sięgam. Gdzie wzrok nie sięgał, o, prawie mi spadły wszystkie toploadery. Ale aż mi się ciepło zrobiło. No. Aż mi się ciepło zrobiło. 5 legendarnych i jeszcze Enchanted Sisu.
<laughs> Ale piękny jest ten smoczek. Jest jeszcze druga wersja, ta wodna. Też Enchanted. I po prostu w tym momencie jestem bardzo zadowolony <laughs> z tego boksa. Także podsumowując, mamy 5 legendarek. Mamy Hadesa zielonego, Tritona w wersji foil, Ursulkę fioletową, Queen do item decków niebieskich, Donald Ducka, pirata, który jest też całkiem fajną kartą i zwieńczenie openingu. Ostatni booster. <laughs> Nie spodziewałem się tego. Nie ma takiej opcji, że się spodziewałem, że tutaj w tym ostatnim boosterku się takie coś trafi. Dajcie znać, jeżeli wam się opening podobał, jeżeli nie za bardzo zasłaniałem karty. Światło widzę, że trochę za słabe, pewnie też przez to, że już zachmurzone niebo jest, słońca za wiele nie ma. Mogłem sobie zaświecić górne światło dodatkowo jeszcze, więc pewnie byłoby to trochę lepszy efekt. No i jestem mega zadowolony. Tak jak mówię, jeżeli byście chcieli sobie nabyć jakieś karciochy, zapraszam na TCG Love. Z kodem Konti macie 4% zniżki na cały asortyment. Możecie sobie też kupić jakieś akcesoria typu klasery, koszulki. Wyprzewracałem tu wszystko. Star Warsy też niedługo mają mieć pierwszy dodatek, która też już się pojawiły w ofercie sklepu z opcją preorderów. Ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się podobało, zostawcie suba, łapę. Jeżeli jeszcze nie macie, dzwonek. Jeżeli macie ochotę wesprzeć to, co mój kanał i to, co robię, jest również taka opcja dostępna. Zapraszam na Twitcha, na streamy z gierek, nie tylko karciankowych. W sumie to karciankowe streamy to są w dużej mniejszości. Tak więc tyle. Trochę jeszcze się trzęsę tutaj <laughs> po tym ostatnim pulu tej Sisu, tego Sisu, tej Sisu, tego smoka. Więc ja jestem uratowany i uradowany. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć, hejo!